Przepraszam, ale nie zauważyłem, że mikrofon jest wyłączony, więc witajcie. Macie już pierwsze 2 minuty. W skrócie, to czego nie słyszeliście, to tak, to było budowanie domku i przywitanie. Nie było mnie, ponieważ byłem na wyjeździe tygodniowym, tylko przez tydzień się nie pojawiało. No. No. I dlaczego nie nagrywam z montażem? Bo na razie filmy, które sobie nagrywam, nie wymagają na mój gust montażu. Jakbym planował, nie wiem, zrobić 100 dni na świecie hardcore lub 50, okej, jest już noc, to by się bardziej opłacało, co nie? Bardziej opłacałoby się robić filmy z montażem. To prawda, mam program do montażowania zainstalowany, nieważne, ale bardziej wolę tak czysty program. Chcecie zobaczyć, jak bez montażu fajnie się to ogląda.
Jest dzień, dobra, teraz lecimy, żeby zdobyć tej drewno. Aha, i piszcie, jeśli jesteście na wakacjach, to piszcie, jak u was się powodzi. No bo mi było super. To seria z moim kolegą, i to w ogóle z kolegami. Będzie jak muszę tam coś załatwić, tylko szybko. Że będę musiał coś załatwić, nieważne. I wracam z takim desek. Sorry, że nie ma głosów, ale tak będzie lepiej, może nie wiem. Dajcie mi momencik. Przepraszam, że musieliście oglądać to. Ja po prostu chciałbym mieć zatrzymane, nieważne. I piszcie też w komentarzach, czy też się razem ze mną i możecie doczekać 1.18.
Wbijajcie do Neroxa, to jest mój przyjaciel. A, jeszcze jeden przyjaciel, ale jeszcze z nim nie nagrywam, ponieważ tak można powiedzieć. Nieważne. John. Dobra, muszę sobie wyznaczyć miejsce na drzwi. Ciśniemy. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Teraz przynajmniej jak nie będę gadać, to przynajmniej będziecie mieć ładne dźwięki. Przepraszam, bo ja lubię sobie grać bez dźwięków, bo sobie też lubię oglądać. Wiecie co, dźwięki w grze plus oglądanie to chyba, wiecie co, to złe połączenie. I cisnę do domu, jem chlebek pod dwójką. Piękny żelazny kloc. Utłuc go czy nie? Utłukę go. Sprawdzę, jak moi zamknięci wieśniacy. Trzej wieśniacy! Du, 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 du. Czyli jeden się jakby tam uwięził. O, ładne dźwięki lawy, dobra. Budowa domku, ciąg dalszy. Przepraszam, że biedne pole uprawne.
Fabryka. Fabryka. Peperczyk. Przepraszam, ale dobra, nieważne. Proszę, no przepraszam. Dobra, czekaj. Sobie pyk, w rogach sobie to postawimy. Voila. Voila. Voila, może to nie jakieś dzieło sztuki, ale to zawsze dom. Aha. Będę uczyć się programować, więc jeśli chcecie, no, Więc jeśli chcecie, no, serię, co by można było dodać do Minecrafta, to piszcie w komentarzach zarówno chęci, jak i pomysły. Zmieniłem design domku, to nie będzie na jeziorze, tylko będzie delikatnie okopany, dlatego muszę skraftować sobie łopatę. I potrzebuję mnóstwo, ale to mnóstwo dirta. To trzeba zalepić. Pyk, pyk i tutaj schodki. Mógł się wydostać i tą dziurę zalepię. Planuję też sobie wykopać jakąś dziurę. Ogólnie oświetlam stopniową okolicę mojej bazy, żeby tutaj nie spełniły się jakieś wrogie mobki. Tak się boję tych wrogich mobów, że aż buduję się, jakbym fortyfikował swoją bazę.
I zbieram plony. Także trochę piasku się przepaliło i też żeby... Dobra, może mam pomysł. Mam pomysł. Tutaj zrobię małe pojedyncze źródełko wody. Kolejne wiadro. Druga część tego wleci za jakieś tam pół godzinki. Okej? Jakąś godzinę, czy nie wiem, kiedyś, okej?